Jesteśmy w klubie, w klubu kawiarni For Us, gdzie organizujemy dzisiaj pierwszy turniej Masters, a także towarzyszący turniej Open, który podsumowuje tak naprawdę cykl dziesięciu turniejów kwalifikacyjnych, jaki gramy tutaj w darta od trochę ponad dwóch tygodni. Nasze turnieje kwalifikacyjne, te, które gramy co piątek w For Us, są dostępne dla wszystkich. Wystarczy zapisać się wcześniej w komentarzu na naszym fanpage'u Steel Cranes, grupa darterska gminy Dopiewo. Po tym, gdy potwierdzimy zapisanie zawodnika, wystarczy przyjść do nas, wpłacić dziesięć złotych wpisowego i można grać. My oczywiście chętnie pomagamy początkującym, bo nie ukrywam, że mamy tutaj cały przekrój od zawodników, którzy naprawdę potrafią grać w darta, po zawodników, którzy na naszych turniejach trzymają lotki pożyczone od nas w swoich rękach po raz pierwszy. Żeby zagrać w turnieju Masters, trzeba było być w czołowej szesnastce zawodników, którzy w tych turniejach grali regularnie i odpowiednio wysoko punktowali, ale mamy dzisiaj też oczywiście turniej Open, w którym grają wszyscy, którzy tylko chcieli. Jest to całkiem spore przedsięwzięcie. Tak się złożyło, że ja połączyłem moje doświadczenie zorganizowania imprez sportowych sprzed kilkunastu lat, gdzie robiłem zawody triatlonowe, duatlonowe. Nadal mam przyjemność komentować wiele imprez triatlonowych w Polsce. Ale od dwóch lat rozwijam swoją pasję do gry w darta. Tak się złożyło, że Dorota, właścicielka klubu kawiarni For Us, postanowiła nam udostępnić miejsce, namawiała mnie do tego, żeby coś zorganizować. Tak właśnie nasza miejscówka powstała i teraz gramy regularnie co piątek. Każdy jeden piątek, oprócz tych oczywiście świątecznych, które nam z kalendarza wypadają, bo są oznaczone na czerwono, więc wtedy nie gramy. Można przyjść na dziewiętnastą trzydzieści, najlepiej na dziewiętnastą tak naprawdę, żeby się zapisać i poznać dokładnie zasady naszej dyscypliny. Ja prawdę mówiąc byłem zaskoczony, bo Poznań jest mocnym ośrodkiem darterskim. Wiadomo, że my jednak tutaj w gminie Dopiewo od Poznania jesteśmy kawałek oddaleni. Okazało się jednak, że wystarczy zawodnikom dać tylko okazję, a oni właśnie chętnie się pojawiają. Mamy tutaj w gminie wiele osób, które od roku, dwóch, trzech lat, kiedy gdzieś tam w okolicach pandemii dart zaczął zdobywać popularność, bo to jest fajne hobby do grania w domu, te osoby grają gdzieś w garażu, na strychu albo u siebie w jakimś gabinecie. I te osoby po prostu przyszły, zaczęły, zaczęły grać, dobrze się bawią, przychodzą regularnie. Dzięki temu tworzą się takie małe rywalizacje pomiędzy niektórymi zawodnikami, co dodaje temu wszystkiemu kolorytu. Ja zawsze mówię, że liczy się zabawa, ale my też okazało się, że uskuteczniamy tutaj takiego darta dość często całkiem ambitnego, powiedziałbym, czyli naprawdę gramy na poważnie. Jeżeli ktoś chce spróbować tych swoich sił i ułatwić sobie troszkę wdrożenie w ten sport i być może rozwój tych początkowych, na tych początkowych krokach kariery, no to zdecydowanie musi przyjść do nas.
Pod tutaj motywacją pooglądania i porozmawiania z ludźmi, ale w praktyce po to, żeby od razu zacząć rzucać i grać w turniejach. To jest dla mnie powód do dumy, że przez dwa miesiące udało się wzbudzić tutaj takie zainteresowanie. Z jednej strony, że media lokalne się tematem interesują i z drugiej strony e, takie, że pozyskaliśmy naszego pierwszego partnera i sponsora. Partnerem naszym została Drogeria Jagiellońskie, która funduje nam nagrody rzeczowe z branży drogeryjnej właśnie, ale także wspiera nas lokalna firma działająca na rynku nieruchomości, czyli Republika Nieruchomości, która finansuje nam nagrody finansowe dla zawodników, którzy zajmą dzisiaj cztery pierwsze miejsca w turnieju Masters.